Siemanko, nazywam się Damian Baros i będę nagrywał na YouTubie filmiki, yy, vlogi, gry z kolegami, różne tam. Yy, myślę, że się wam spodobam. Co tu jeszcze dodać? Tak, na pewno będzie yy, kino albo coś tam. Moi koledzy też nagrywają i mówią, że tam im też hejterzy, czy jak im tam na, mówią, coś tam piszą, że y, mam nie nagrywać, bo to są dzieci. No, ja to jestem dzieckiem. No, ale tak jakoś, nie wiem, tak chcę nagrywać. Tak chciałem, zawsze zachciałem, tylko zawsze się wstydziłem i moi koledzy nagrywali, ale ja nie nagrywałem, więc chciałem tak coś nagrać. Dzisiaj tak wymyśliłem, a nagram coś, co tam. Najwyżej się im nie spodoba, to usunę kanał i będzie tyle, nie? Dobra, no to to będzie chyba na tyle. Widzimy się w następnym odcinku, znaczy vlogu. I dzięki za obejrzenie tego filmika. Dodaj komentarz i oceń mnie, czy, czy, się, czy wam się spodobałem, czy też nie. Czy mam usunąć kanał i nic nie nagrywać, bo nie wiem. Tak chciałbym nagrywać, ale jak nikt, no wiecie, to jest tak. Wy chcecie, żebym nagrywał, to będę nagrywał. Wy nie chcecie, to nie będę nagrywał. Tak, jak ktoś nie chce, żebym nagrywał i nie ogląda, to trochę bez sensu też, nie? No dobra, no to to już będzie na koniec. To pa pa.